Cześć! Nie zaczynamy dzisiaj od dużej mordy na ekranie, bo jak zwykle z OBS-em mi się coś pokićkało. <laughs> Także nie mam już tej drugiej kamery. I w ogóle jestem w chmurce, bo maskowanie przy kółku mi się zepsuło i robią mi się takie paski pionowe na górze i na dole i nie umiem tego na razie naprawić, więc jestem chmurką. Ale tak, jest to Stardew Valley. Zobaczmy, co tam na poczcie. Cześć Flora, dziękuję za pomoc z rybami. Natura jest zazwyczaj dobra, jeśli chodzi o balans, ale czasami sztuczne czynniki mogą powodować jego brak. Aha, dobra, to Demetrius. Załączam plan z magazynu naukowego, który może ci się przydać. Komputer na farmie? Taki dobry z ciebie sąsiad, że wysyłam trochę jedzenia dla zwierząt, żeby ci jakoś ułatwić pracę. Tak trzymaj, Marni. Kurde, dzięki Marni, super mi się to przyda. O Boże, jeszcze jedno. Witam, to sezon na jeżyny. O, to dobrze, bo potrzebuję jeżyny, jest mi bardzo potrzebna. <laughs> Wszystkie krzaki są nimi całe obrośnie. A, dobra, jeżyny są na tych krzakach. Chcę trochę pozbierać, ale zgubiłem mój koszyk. Pomożesz, Linus? Dobrze, pod warunkiem, że będę mogła jedną sobie wziąć, bo będę miała wtedy kompletny już zestaw zbiorów jesiennych. Nie wiem, ile on tam potrzebuje tego konkretnie. A nie, to koszyka mam mu szukać, a nie jeżyny dostarczyć. No dobrze. Nie wiem, co ta krowa znowu chce. No dobra, to mogę iść do społeczności, zanieść te rzeczy, bo resztę tych zbiorów już mam. Już przy sobie, jakby, żeby to zanieść. I to jest jedyna rzecz, którą mogę w tym momencie skompletować. Ale jeszcze zamierzam zrobić to ze sztabkami dzisiaj, bo to powinno być dosyć proste. To jest Penny? Ja myślałam, że to jest dzieciak jakiś, bo taka grumpy siedzi. <laughs> Taka skulona, przykurczona. Myślałam, że to dzieciak. A w sumie dzieciaka z takimi włosami to nie ma, jest tylko z fioletowymi. Chyba że ten chłopak. O, jeszcze jeżyny idealnie akurat przy tym, przy centrum społeczności. Mogłabym nawet po drodze sobie tutaj to po prostu zebrać. Darów jesieni. Boże, czy ja wszystko wzięłam na pewno? Kurde, żołędzia nie wzięłam, debil. Dobra. <laughs> Dobra, wracamy się. A wy mi gadacie, że niepotrzebne rzeczy w wyposażeniu trzymam, a ja potrzebnych rzeczy nie trzymam. <laughs> A, w ogóle to stwierdziłam, że tę gwiazdę jednak sprzedam. Zaraz w ogóle muszę to zrobić, muszę w ogóle zbiory jeszcze sprzedać też. Jednak postanowiłam sprzedać, bo w sumie macie rację, że jakieś tam rzeczy w barze, które są dużo tańsze, dają mniej więcej takie same statystyki, a jednak 1500 złotych piechotą nie chodzi, więc sprzedać to się całkiem opłaca, myślę. Zmieniam zdanie. Także do widzenia. To nie był żołądź, tylko orzech laskowy, co ja... <laughs> Boże, żołędzie od orzecha laskowego dopiero nie odróżnia. Niesamowite. Proszę.
Nasiona jesieni. No jeszcze się opłaca chyba to sadzić. Boże, 30 aż tego jest. Ojojku. Czekajcie, zrobię siebie jednak odrobinkę mniejszą. Mam wrażenie, że ta moja morda po prostu przeważa nad wszystkim. Niby według tego, jak wejdę w wyposażenie, jest ok, ale miałam wrażenie, że jakąś taką mam wielką mordę na tym ekranie. No dobra, to dzisiaj chyba sobie zrobię po prostu farmerskie rzeczy. Harvey! O, nie wiedziałam, że tam sprzedają jakieś leki. No w sumie to ma sens, w sensie jak się idzie do kopalni i ci tam nakopią do dupy, <laughs> to dobrze mieć jakieś opatrunki albo coś takiego. Na Instant Gaming też możecie kupić opatrunki na swoje smutki i rany psychiczne. Super reklama. <laughs> Stardew Valley nie jest super przecenione, ale jak mielibyście ochotę na przykład z mojego linka kupić, żeby mi przy okazji kopsnąć jakiś tam hajs, to można. Możecie też spróbować pocieszyć się taką grą jak My Time at Portia. Jakbyście szybko skończyli, to jest też sequel My Time at Sandrock. No i jeszcze Rancho do The Sims 4, też trochę w temacie. Bardzo bym chciała, żeby było w końcu dostępne Dreamlight Valley na Instant Gaming. Mam już zaznaczone, że będę powiadomiona, jak się pojawi. Jeszcze wrzucę sobie do listy życzeń. Przypominam o rozdaniu, w którym możecie wygrać dowolną grę, jaką sobie tylko wybierzecie, która akurat w momencie wybierania jest dostępna, kiedy zostaniecie już wytypowani jako wygrani. Link do rozdania jest w opisie, żeby wziąć udział trzeba założyć konto i też jak będziecie obserwować Instant Gaming albo mnie na różnych mediach społecznościowych, to zwiększacie swoją szansę. I tyle. Polecam, zachęcam, wracamy do gry. A tu jest jeszcze kukurydza. Gugurydza jedna do zebrania. A bakłażan to nie jest potrzebny w sumie do społeczności. A ja nie mam chyba bakłażana. A nie, mam. Dobra, nieważne. Mam jeszcze jedne mieszane nasiona też do zasadzenia. Tutaj to jest potworny bałagan w ogóle. O, kolejna kukurydza do zebrania. 30 nasion jesieni. Tak myślę, gdzie ja to wsadzę, żeby chociaż minimalnie polepszyć sytuację estetyczną mojego pola. <laughs> No w sumie najlepiej to by było zrobić tutaj takie rządki po 10, 3, no nie? Ale zastanawiam się, czy tutaj gdzieś jeszcze może nie zrobić jednego, bo nasiona jesieni to nie wiem dokładnie, co z tego będzie wyrastać. Matko Boska, jak wieje dzisiaj. Ja sobie takie troszeczkę rozszczelnione okno zostawiam, żeby się nie udusić, ale niestety chyba będę musiała je całkowicie <laughs> zamknąć, bo tutaj gwiżdże. <laughs> Dobra, tutaj zrobiłam po 5. I tutaj zrobię dwa rzędy 10, o ile mi się to zmieści w ogóle. Tutaj muszę chyba zacząć. Będzie chyba w sam raz mniej więcej. No powiedzmy. Mogłabym jakieś speed grow sobie kupić, ale w sumie nawet mi się już nie chciało. Z kurami nie gadałam w ogóle dzisiaj. O, kaczuszka.
Prawie jej nie widać. A nie, Gwiezdny Owoc się sprzedał za prawie najpiękniejszą liczbę. 1237. Myślałam, że za 1500, ale no okej. To jest nadal sporo. W porównaniu do tego to za jakieś grosze mogę sobie kupić jedzenie, które da mi podobne rzeczy. Flora, od dzisiaj za tydzień w mieście odbędą się targi Doliny Stardew. Na pewno będę o tym pamiętać. Na 100% będę o tym pamiętać. To największe wydarzenie w roku przyciągające ludzi z całego kraju do naszego skromnego miasteczka. Jeśli chcesz, możesz zrobić swoją własną wystawę. Tylko przynieś maksymalnie 9 przedmiotów, które najlepiej ukazują twoje umiejętności. Czyli nic. <laughs> Będzie poddana ocenie całkowita jakość twojej wystawy. Targi zaczną się o 9:00. Nie zaśpij! No, tylko jakby było jeszcze przypomnienie, tak najlepiej tego samego dnia o tym, to fajnie by było. Karczoch. I w miejsce karczocha sobie te mieszane nasiona wrzucę. No zaraz, to siano to ja mogę do silosa chyba sobie włożyć, nie? Oki. Hej, Pedro. O, nowe piskle. Ale co to jest? Bo ja nie, to jest kura. Ale nie pamiętam jaka, chyba biała. Więc nazwę ją Ora. Wiśnia. To się przyda. Bym co nawet zjadła takie jeżyny. Kiedyś razem z jeżyną zjadłam 1/3 mrówki. To nie był mój najlepszy dzień. Chcesz się ze mnie pośmiać. A ja miałam ten koszyk jego znaleźć, bo ja... Skąd ja mam wiedzieć? Skąd ja mam wiedzieć, gdzie to jest? Faktycznie on tutaj tych jeżyn ma sporo, żeby sobie pozbierać. Jemu one są chyba bardziej potrzebne niż mnie. Marukocha to będzie, <laughs> jak już się z nią ochajtam. Pepper Poppers? Nie mam tego chyba zapisanego w kajeciku. Mhm. W sensie, że pumpkin spice. Tutaj jako przyprawa do dyni, okej. Chciałam w ogóle powiedzieć, że jestem oburzona tym, że w takiej grze są walki jakiekolwiek. Uważam, że to jest bardzo fajna gra, ale bez walk byłaby dużo lepsza. Dla mnie to jest zdecydowanie zbyt stresujące. I te włochate wungle. Okej, winda mi się odblokowała na 45. To chyba na tym dzisiaj skończę. Dużo żelaza zebrałam, czy dużo? 13. Kurczę, może jeszcze z 2 jakbym zebrała, to by było fajnie. Czy tutaj da radę gdzieś jeszcze to zdobyć? Są jakieś skrzynki albo rudy. Tam leży żelazo przy wunglu. No okej. A w sumie już wzięłam, to mogę sobie iść. <laughs> O dobra, tutaj zbiorę. To jeszcze bym mogła niby tutaj się... Kurde, teraz już mam 19, mogłam do 20 dobić spokojnie. Głupi nietoperek.
Niedoberek. Dlaczego moje nietoperki są spoko, a te są takie niespoko? No wiem, że późno, no ale co ja zrobię, że zabijanie nietoperka zajmuje 4 godziny? Może mogłabym sobie lepszy miecz na przykład kupić, ale to... No, mogłabym w sumie spojrzeć. Aha! <laughs> No dobra, teraz mam 25, to już ładnie w sumie. Nie, dobra, no niby 48, ale już jest naprawdę późno. No dzisiaj się nie wyśpi. O, grzybor. Dobra, Dobrowoja dzisiaj znowu nie w humorku. O, kaczuszka urosła! <laughs> Kaczuszka, która wygląda jak chłopak i znosi jajka, tak jest. W Portii jest tak samo. Ale się ukryły tutaj te jeżyny. Skitrały. Kacze jajko mogę dać do czerwonej skrzyneczki magicznej. Oki. Mogę sobie wytworzyć dzikie nasiona. Nawóz do drzewa. Totem teleportacji góry. O właśnie, te teleportacyjne rzeczy jeszcze są. Ile za stajnie? 10 tysięcy do zrobienia. Twarde drewno 100. 5 sztabek żelaza. Myślę, że możemy... Nawet chyba da radę w tym odcinku jeszcze to zrobić. Oki. I tak za pomocą mojej srebrnej szabli.
I tak przy pomocy mojej srebrnej strzały, jak leży.
Piracki miecz. Ja mam stalowy, krótki miecz. Claymore. Kordelas. Nawet nie takie drogie te rzeczy są. A jakie statystyki ma mój miecz? Słabe. Dobrze, wezmę tego Kordelasa. A to może sprzedam mu. I zawsze będę miała 50. Przetestujmy. Pogotujmy. No chyba jest trochę lepszy faktycznie. Potrzebne jest mi złoto. Jestem jak Brytyjczycy zaraz po odkryciu amerykańskiego kontynentu. Potrzebujemy więcej złota. A jak z nietoperkiem sobie poradzę? Uuu, na 3 razy, nice. Halo, chciałabym przejście, bo już mam blisko do 50. piętra. Proszę mi wydropić przejście. Sama sobie nie zrobię, bo nie mam tylu kamieni. Ale mogę narąbać sobie tyle kamieni. A może bumbę sobie zrobię. O, no i bardzo dziękuję. Buciki. Oho, jakiś monsun się zerwał na zewnątrz. Zimowe buty. No dobrze, złota jak nie było, tak nie ma. Ale może kiedyś. Może w geodach mi się pojawi. Plus 2 do obrony, plus 1 do odporności. No dobra, są trochę lepsze niż te moje. Już jest prawie że połowa jesieni, więc najwyższy czas zimowe buty założyć. Winogrono. Czy winogrono jest mi potrzebne do... Nie. Mogę po prostu je sprzedać sobie. Niemożliwe. Zrobił się... Smoła z sosny się zrobiła. Smoła z sosny. Coś mi tam się podsuszyło? Chyba coś z podlewaniem mi nie wyszło.
Znowu w życiu mi nie Pochrzyn w końcu mam. Zaraz mi zabraknie miejsca w tej magicznej skrzyneczce. A zaraz, amarantus to też nie jest potrzebny? Nie. Ale coś z tym amarantusem było. A nie wiem co. Komu słodkie ziemniaczki? Ale burza, matko boska, aż się trochę boję. No nie zazdroszczę, jak ktoś sobie nad morze specjalnie na wakacje teraz przyjechał, jak monsuny jakieś. No bardzo chciałabym mieć te większe zraszacze, ale niestety złota nie ma. Jedyne jakie mam, chyba jeden, to tylko dlatego, że dostałam go po prostu w nagrodę. Alamit. Łupek. Aha, dobra, kurde, bo ja tu przyszłam z pełnym ekwipunkiem, no geniusz. Będę dwa razy człapać. No łupek ze mnie, no co mogę powiedzieć. W sumie i ten alamit, i ten łupek mogłam dać od razu do muzeum, to bym miała bliżej. No ale dobrze jednak, kurde, posprzedawać te rzeczy i nie nosić tego wszystkiego. Ale zaraz trzaśnie. Bardzo proszę. I bardzo proszę. Dawaj mi nagrody. Noc na eko wzgórzu. Stojąca geoda. Dobrze, jakieś ozdoby dostałam. Aerynit. A, dobra, to znam. I wungiel. Zawsze się przyda wungiel. I kamień. Mogę dostać jeszcze jedną nagrodę. Otóż nie. To bez łachy. To wyjmę se ze śmietnika nagrodę. Nie ma nic. Okej. A to się stawia. To ja sobie to postawię przy łóżku. Pięknie. Jeszcze z Maru nie gadałam przez cały ten czas. A teraz to ona nie będzie tam sobie siedziała na tej ławeczce. Kurde, ja nawet nie wiem, gdzie jest ta ławeczka. A tutaj chyba. Tak, tutaj ona siedzi tam z tą drugą typiarą. Ale nie dziś. O, siema. To miłe z twojej strony, dziękuję. No i fajnie. Zrobiłam sobie z 1,5 godziny przerwy na... Okej, <laughs> migająca krowa. Na zrobienie i zjedzenie obiadu. I przez ten czas zdążyło już wyjść słoneczko po tej wielkiej burzy i monsunie. Zdążyło się już trochę tak zrobić trochę bardziej pochmurno jeszcze przez jakiś czas, potem znowu padać i teraz jest znowu spokój. O, teraz ta druga krowa jest niezadowolona. Kurczę. To trzeba było żryć. Trawy masz dużo. Ale dała mleko. Oki. A, ora już urosła. Dobra, potrzebuję twardego drewna. A co z tym nasionem mahoniu? Ja je sobie gdzieś koło domu całkiem blisko zasadziłam. I czy to gdzieś rośnie?
Ja gdzieś tutaj to chyba posadziłam. Nie wiem. A może tu? Zaraz obok domu? Może to jest to? Koło jakiegoś budynku pamiętam, <laughs> że to posadziłam. To chyba chwilę rośnie. Ogólnie twardego drewna mam już hehe 69. Także jeszcze troszkę, ale chyba jednak w tym odcinku nie narąbię tyle, bo z tego jednego pieńka wychodzą dwa dosłownie, dwie jednostki tylko tego drewna, więc niekoniecznie. No i jeszcze pewnie na mieście gdzieś mogę sobie to rąbać w sumie, ale to by było strasznie dużo roboty, żeby jeszcze tyle zebrać. Nie zrobiłabym tego w jeden dzień, a jednak jeszcze tylko sobotę i niedzielę gram. Właśnie pomyślałam o tym koszyku i kliknęłam tutaj, czy to jest jeszcze aktualne i widzę tutaj, że jest koszyk. Idę tam. Jak w ogóle dziwny traf, że on akurat tutaj był. <laughs> Dawaj mi ten koszyk. Ale to jest na jeżyny, a nie na jagody. Proszę. To wiele dla mnie znaczy. Ojej, zielone światełko. Ale z tego co widzę, to sezon na jeżyny chyba się już skończył, bo krzaki puste. Ja nic nie zbierałam. O, duszki. Czego duszka da się w ogóle załatwić? Nadsiur. O, da się. Uuu, słoneczna esencja, to mi się przyda. Nie żeby było cokolwiek w tej grze, co mi się nie przyda. O, oki. No muszę przyznać, że z tym mieczem mam trochę większą wolę walki. No, duszku, dawaj mi esencję. Trochę cię trzeba bić, ale to co dopiero by było tym starym mieczem, matko boska. A, to już jest północ, Jezu. No kiedy walczyć z duchami, jak nie o północy, taka symboliczna godzina. No niestety byłam na prawie 55 już, ale no nie, no późno się strasznie zrobiło. Czy ja wczoraj byłam w kurniku? Chyba nie. Gadałam z kurami, ale nie byłam w samym kurniku. No właśnie. Okej, nie mogę jeszcze mieć kozy. A ja chciałam mieć. A cóż to? Lunaryt. Wiesz co, Clint? A weź mi powiedz. A to ty masz tylko tyle? Nie ma tu więcej rzeczy? Myślałam, że sztabki można może u niego kupić, ale dobra. Samorodek złota kosztuje 400. Mnie najlepiej byłoby mieć dwie sztabki w tym momencie, przynajmniej, więc 4000, no dobra, kupię sobie 10. Nie wiem, kiedy ja będę w stanie to wykopać, więc dzięks. Tu nic ciekawego, nie chcę na razie nic stąd brać. Hej, Harvey. Kurczę, długo te sztabki złota się robią.
Oki. Dobra, to zanoszę sztabki do społeczności w takim razie. A druga sztabka mi się przyda po prostu, żeby zraszacz lepszy sobie zrobić. Nie mam teraz tak ułożonych roślin, żeby ten zraszacz pełny potencjał swój wykorzystał, ale przynajmniej nie będę musiała łazić z tą konewką tak cały czas. Zbiór kowala. A co, po co mi to? <laughs> Przecież ja już mam, ja już to zrobiłam. No dobra, w sumie mogę mieć dwa. Jak te sztabki się tak długo robią, to mogę mieć spokojnie dwa. Ej, to chyba wszystko też już mam. Esencji słonecznej chciałam użyć, żeby sobie ten pierścień świecący w końcu zrobić, ale... A, tutaj widzę, że dwie z tych rzeczy tylko wystarczą. Kurde, to szkoda, że tego gluta nie mam ze sobą. Ani tych, no, skrzydeł nietoperza. A to wezmę i przyjdę tu, bo mam je w czerwonej skrzyneczce, po prostu odliczone 10, więc sobie to też zaraz zrobię. To chyba... Nie, ziemnego kryształu chyba nie mam. I ognistego kwarcu też nie mam. Ale dobra, kwarc mogę tutaj dać. Lodową łzę też jeszcze mam, jakby co. Okej. Mały magnetyczny pierścień. A, zwiększa zasięg zbierania przedmiotów. No spoko, póki nie mam tego świetlnego, nie, chyba może można mieć więcej niż jeden w sumie, ale mogę sobie na razie go wykorzystać nawet jeśli nie mogę mieć więcej niż jednego. No dobra, zazwyczaj nie zanoszę tak częściowo tylko tych rzeczy, bo ja potem nie będę pamiętać, że już to zaniosłam i będę po prostu to zbierać jeszcze raz. Jak mi się drzewko świeci, ja już teraz tak polegam na tym pulsującym drzewku, że jak coś jest do społeczności, to to drzewko się tak rusza. Ja po prostu nie mogę już bez tego żyć, jak się dowiedziałam, że to jest. <laughs> Więc jeśli tylko drzewko się buja, to ja to od razu zanoszę do czerwonego pudełeczka. Jeśli będę miała częściowo to włożone w społeczności, muszę sobie zapisać po prostu, że to mam. Bo ja będę próbowała jeszcze raz to zdobyć. Po prostu zanoszę, jak mam już cały zbiór. Nawet przez chwilę nie brałam pod uwagę łowienia w ogóle ryb dzisiaj. Ale w następnym odcinku dobrze by było trochę połowić, bo tam też w jednym zbiorze tylko sandacza mi chyba brakuje w tych nocnych rybach, więc właśnie takie nocne łowienie gdzieś dobrze by było uskutecznić. Też mam zapisane, że muszę to zrobić. Dzisiaj akurat po prostu się skupiałam na trochę innych rzeczach. Tego złota, kurde, szukałam cały czas, którego nie zdobyłam koniec końców. Właśnie, sztabkę jeszcze sobie muszę z tego złota zrobić. Kolejną. O kurde, jakie światło. I jeszcze w ogóle ten piec drugi też tutaj dać.
Żeby ten był obok i ten był obok tych dwóch. O nie, nie będę mogła przejść, jak tak zrobię. Dobra, to ten do wypalania drewna, do robienia wungla może być gdzie indziej. A mogę mieć go w domu? Obok mojego kominka? Mogę mieć telewizor na przykład w innym miejscu, chociaż tutaj jest ten dywanik. Ale mogę dywanik też sobie przenieść. Wszystko można przenieść. Ej, dywanik to ja sobie koło łóżka zrobię. <laughs> Wszystko koło łóżka. O, a tu będzie piecyk. I już. Dobra, idę spać. Więc to będzie tyle na dzisiaj. W następnym odcinku widzimy się pewnie za 3 tygodnie lub miesiąc. Ja sobie to, co trzeba w kajeciku zapisuję. I jak zwykle. Dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym. Pa!